A tak w świetle tych twoich badań, no tutaj widzę monetkę, która ładnie się tutaj wpisuje, ale jednocześnie burzy całą dotychczasową wiedzę o chronologii tego zamku.
Tak, no,
To już sensacyjna ta wiadomość chyba.
skoro znajdujemy się właśnie w tym narożniku większego pomieszczenia wieży mieszkalnej, to wróćmy jeszcze raz do tej oto wylewki fundamentowej. Otóż dokładnie z jej poziomu i z wnętrza wkopu fundamentowego wydobyliśmy monetę. Monetę, która, że tak powiem, no, nie można byłoby sobie życzyć znaleziska lepszego i to w lepszym kontekście stratygraficznym. Do wkopu fundamentowego już nikt nigdy nie zaglądał. Moneta tam, gdzie upadła, bądź może intencjonalnie została rzucona, pozostała na zawsze, aż do czasu naszego odnalezienia. I co istotne, moneta ta to kwartnik bity przez króla Kazimierza Wielkiego, moneta srebrna, nazywana także półgroszem kazimierzowskim, wybijana w mennicy krakowskiej i co istotne, bita bardzo, bardzo krótko. Mówi się, że są to, czy jest przyjęte w nauce, że są to lata 1365-1370. Chociaż pierwsza wzmianka o niej pochodzi dopiero z 1367 roku, czyli być może tak naprawdę to zaledwie 3 lata emisji, a tuż po śmierci króla Kazimierza starosta generalny Wielkopolski skupuje monetę i bardzo szybko przetapia ją.
Przetapia na swoje potrzeby.
Tak, przetapia ją, czyli
Czyli tutaj nam się po prostu chronologia przesunęła w górę, czyli zamek jest młodszy niż się spodziewaliśmy.
tak. Oczywiście pamiętajmy, że moneta to czas wybicia monety określa nam najwcześniejszy możliwy moment budowy muru, tak?
Czyli po tym roku, który był wydany.
Czyli po tym roku, w którym została wybita, bądź w tym roku, w którym została wybita. Podejrzewamy, że to dokładnie ten czas. I teraz
No tak nawet patrząc po niej nie jest jakoś wytarta, czyli długo w obiegu nie była.
nie jest specjalnie wytarta, w obiegu za bardzo nie była i co jest istotne, do tej pory zakładano, że wieża mieszkalna miała być starsza od pozostałej części zamku. Że zbudować ją miał król Władysław Łokietek, bądź jeszcze nawet Wacław Czeski, niekiedy mówiono o książętach wielkopolskich panujących w drugiej połowie XIII wieku. Tymczasem okazuje się, że ta moneta no, bezwzględnie rozprawia się z tymi wszystkimi teoriami. Okazuje się, że wieżę mieszkalną rozpoczął budować nie kto inny jak największy z naszych budowniczych monarchów, czyli król Kazimierz Wielki.
Chociaż król Kazimierz, co istotne, lokuje miasto Koło w 1362 roku. Czas emisji tej monety to lata 1365-1370. Król umiera jesienią 1370 roku. I jak sądzimy, ten ciąg zdarzeń nie jest przypadkowy.
Czyli zamek mógł być skończony po śmierci króla.
Zamek, pierw następuje lokacja, następnie budowa zamku, a podejrzewamy, jako że mamy do czynienia również ze starszymi nawarstwieniami poprzedzającymi budowę zamku i obfitującymi w materiał zabytkowy, podejrzewamy, że wcześniej w tej samej lokalizacji znajdował się dwór obronny należący do prywatnych właścicieli tych dóbr.
Czyli drewniany prawdopodobnie.
Prawdopodobnie drewniany. Król dokonuje jakiejś zamiany bądź zakupu właśnie koła z przyległościami, wsi Koło, z której piszą się poprzedni właściciele, lokuje miasto, przez jakiś czas korzysta jeszcze, powiedzmy sobie, na potrzeby administracyjne z dawnego dworu, następnie rozbiera go, niweluje teren i rozpoczyna budowę zamku, począwszy od wieży mieszkalnej, ale to dzieło nie zostało za jego życia ukończone. Kronika katedralna krakowska nie wzmiankuje w istotnym tekście wymieniającym fundację Kazimierza Wielkiego o zamku w Kole. To bardzo ważna informacja. Natomiast w 1383 roku Jan Koszczarnkowa wyraźnie napisał, że z Zamku Kolskiego wyszedł ówczesny starosta Krystyn z Koziegłów i pojechał łupić dobra arcybiskupie pod Turkiem i Grzegorzewem. Czyli wtedy zamek już istniał. Zatem pomiędzy około 1365 a 1383 został ukończony, ale z pewnością nie dokonał tego i nie widział swojego dzieła król Kazimierz Wielki, który zresztą chyba w Kole nigdy nie był.
A tak w ogóle wracając do zamków z tego okresu, jaki mógł być okres budowy takiego zamku? Czy to było 10, 20 lat? Więcej, mniej? Czy to jest jakieś uśrednione? Czy to wszystko zależy od majętności budującego?
Wiele zależy od majętności budującego i oglądając mury Zamku Kolskiego widzimy liczne zmiany wątków ceglanych, tak, zmiany formatu cegieł, sposobu spoinowania.
Czy jakby ekipy się zmieniały
Wszystko to świadczy, że doszło tu do wielokrotnych zmian ekip wykonawczych.
budowlanych?
I jak podejrzewamy, wynika to z tego faktu, że właśnie po śmierci króla Kazimierza
Mogły być przerwy z uwagi na braki finansowania.
tak, starosta, który zarządzał zamkiem, no miał z pewnością, nie dysponował taką płynnością finansową jak król Kazimierz i musiał być może niejednokrotnie przerywać taki proces budowy.
No.
Ale jak długo budowano? Też zależy właśnie od inwestora. Mamy przykłady obiektów powstających bardzo szybko. Tutaj takim <laughs> sztandarowym przykładem jest Opis budowy zamku w Włodzimierzu Wołyńskim. Też Jan z Czarnkowa to opisuje i mówi o jakichś ogromnych, po prostu niewyobrażalnych wręcz nakładach oraz ilościach osób zatrudnionych przy tej realizacji. Ale nadmieńmy, że była to realizacja strategiczna, przygraniczna.
Czyli szybko trzeba było działać.
Trzeba było to zrobić szybko, umocnić ten teren i przejąć go pod polską kontrolę. Natomiast pewnie w takich warunkach no, <laughs> bardziej typowych praca postępowała wolniej, ale zamek rzędu wielkości Zamku Kolskiego z pewnością powstawał około 5 lat. Myślę, że no, około 5-6 lat podejrzewam, że to jest taki czas, w którym już udało się to sfinalizować.
No to i tak szybko. Ja myślałem, że gdzieś koło 30 <laughs> będzie.
Nie aż tak długo. Natomiast pamiętajmy, że ten proces, że przede wszystkim jakby rok budowlany no, zaczynał się wiosną, kończył się jesienią.
Jesienią późną.
Trzeba było w tym czasie przygotować wapno, wypalić cegłę, czasami wielokrotnie, więc niekiedy trzeba było także oczekiwać na pewne dostawy materiału budowlanego, no, którego nie dawało się kupić od tak.
A z czego ta zaprawa była? Bo są jakieś wiarygodne takie informacje składu?
No, oczywiście
No wapno na pewno, bo to podstawa była.
obecnie prowadzimy liczne badania nad zaprawami. Są one bardzo zaawansowane, wiemy o nich bardzo dużo. Oczywiście podstawowym składnikiem zaprawy w średniowieczu było wapno. Dodawano go dużo więcej do zaprawy niż w późniejszych okresach. Kolejny element zaprawy, kolejny składnik to piasek.
No wiadomo. To i do tej pory.
Natomiast tak, i tak
Nie było cementu tylko.
naprawdę jakby charakter wapna i jego relacja proporcjonalna z piaskiem pozwala nam wyróżniać przy badaniach fizykochemicznych pewne rodzaje zapraw następujące po sobie w kolejnych fazach inwestycji budowlanych. Oczywiście także i drobniejsze składniki mają swoje znaczenie, bo świadczą one o pochodzeniu zaprawy z jakby kolejnych etapów produkcji. Natomiast najistotniejsze tutaj jest wapno i piasek. To jest główny składnik.
A ile jest prawda w tych kurzych jajkach, co się dokładało?
Tak, no, <laughs> kiedy wapno było dołowane, dorzucano tego wszystko, tak?
Takie organiczne rzeczy.
Także no,
Ale to celowo, czy to miało zwiększyć tą plastyczność, czy
na pewno robiono to celowo i tutaj wszelkiego rodzaju białko było jak najbardziej mile widziane, także <laughs> rzeczywiście białko, kości, jaja i tak dalej, one znajdowały się w zaprawach często.
żółtka zjedli, białko dodali? <laughs> Patrzę, taki kawałeczek, to jeszcze nieźle się trzyma.
Tak, i zresztą
Tu jest spad po tylu latach.
rzeczywiście Zamek Kolski odznaczał się znakomitą zaprawą i co istotne, źródła podają, że właśnie Bernardyni, zakonnicy zaprzestali rozbiórki zamku ze względu na to, że był tak znakomicie cegła była związana z zaprawą, że jej rozbiórka była w zasadzie nierealna, doprowadzała do destrukcji.
Niszczyli cegłę. Zamiast rozdzielić cegłę, to cegłę popsuli.
Tak.
Co tu jeszcze byś pokazał ze swoich odkryć na tym zamku?
No myślę, że musimy przyjrzeć się jeszcze pewnemu interesującemu narożnikowi. Narożnikowi zewnętrznemu pomiędzy wieżą mieszkalną a murem obronnym, który w istotny sposób potwierdza tą hipotezę o jednoczasowości obu elementów.
Chodźmy może tam zobaczyć. Idziemy?
Jasne?
Tutaj widzę, że jest jakieś łączenie murów. Nie wiem, czy dobrze to obserwuję, nie jest przewiązane.
Że nie jest przywiązane?
Znaczy, no tak cegłą na ten, bo jest
<laughs> No właśnie. I to jest jedno cięcie i to znaczy wydaje się, że jest jedno cięcie i to cięcie przez ostatnich kilkadziesiąt lat sprawiało mnóstwo problemu badaczom.
jedno cięcie, tak?
Otóż wszyscy rzeczywiście, oglądając to z pewnej odległości, przyjmowali, że mur obronny dostawiony jest do wieży mieszkalnej.
Był dostawiony, był
Ale nie jest to prawda. Otóż jak przyjrzymy się bliżej, okazuje się, że rzeczywistość jest odmienna. Rzeczywiście, dołem fundamenty są ze sobą zestawione. W partii kamiennej, tak? Chociaż to też nie dotyczy całego obwodu wieży. Mianowicie w wykopie, który znajdował się po drugiej stronie muru, w wykopie dawnym, eksplorowanym przez Muzeum Okręgowe w Koninie, odnaleziono strzępia w murze wieży. Strzępia, czyli specjalnie przygotowane kamienie, takie sięgacze, przygotowane dla dowiązania muru w późniejszym okresie. I one znajdowały się właśnie w tej linii i wysunięte były w tamtym kierunku.
wystające takie,
Tak, tu ich przynajmniej na tej wysokości nie widzimy. Ale spójrzmy, dotąd mamy mur kamienny związany z wieżą. Tu mamy trzy cegły faktycznie nieprzewiązane. Tu by nam dalej szło lico wieży mieszkalnej. Natomiast już ta cegła w zasadzie jest przełamana. To jest jedna i ta sama cegła. Analogicznie w tym miejscu. Widzimy jedną cegłę.
czyli takie dłuższe odcinki robili niezwiązane, a co któryś rząd.
Nie, po prostu mur obwodowy osiadał w innym czasie, nieco inaczej niż mur wieży mieszkalnej.
Też nie?
W trakcie tego nierównomiernego osiadania obu konstrukcji dochodziło do pęknięcia w narożniku i właśnie ta cegła uległa pęknięciu. Ta cegła także uległa pęknięciu, ale jak spojrzymy wyżej, już na tamte cegły, widzimy wyraźne przewiązanie, tak? Ta cegła jest zarówno w murze wieży, jak i w murze obwodowym. Także czego to dowodzi?
No ale czego to dowodzi? Że w innym terminie był mur robiony i w innym wieża.
Nie, no właśnie dowodzi tego, to czegoś zupełnie przeciwnego. Tego, że realizowane były dokładnie w tym samym czasie. Z wyjątkiem partii fundamentowej. Po wzniesieniu wieży w fundamencie do wysokości tych trzech warstw cegieł, rzeczywiście była ona zrealizowana niezależnie. Natomiast już wyżej budowano ją wspólnie z ceglanym murem obwodowym. Czyli w pierwszej fazie powstaje nam wieża w fundamencie do tej wysokości, w drugiej fazie natomiast dostawiony do niej fundament muru obwodowego, ale już powyżej jego korony w górę obie budowle budowane były w tym samym czasie wspólnie.
No i dowodzi to tego, że <laughs> zamysł zamku, którego element stanowiła wieża mieszkalna i mury obronne, powstał w czasach kazimierzowskich. Tyle tylko, że król, cóż, może umarł właśnie na tym poziomie budowlanym, tak? Może właśnie zdążono zrealizować tyle, choć niewykluczone, że i nieco więcej. Natomiast na pewno jest to realizacja kazimierzowska i możemy mówić, że cały zamek niejako jest tak właśnie ukształtowany w duchu kazimierzowskim.
Ale nie byłbym sobą, gdyby nie zapytał, czy są jakieś legendy o tym zamku. Jakaś biała dama, czy coś.
Nic mi o białych damach nie wiadomo, natomiast miejscowa ludność bez przerwy raczy nas informacjami o przejściu podziemnym, które miało wieść z zamku do miejscowego kościoła.
No ale to przy tych warunkach tutaj geologicznych to jest nierealne, bo przecież widać ewidentnie, że tutaj na piasku no nie można by w tamtym okresie zbudować czegoś, co jeszcze by pod rzeką szło. <laughs>
No jest to oczywiście nieprawda, natomiast właśnie taka legenda, ta opowiastka o przejściach podziemnych pomiędzy zamkiem a najczęściej kościołem dotyczy nieomalże wszystkich znanych mi miejscowości, gdzie znajdują się zamki i kościoły.
Czyli będziemy do tego jeszcze wracać <laughs> niejednokrotnie.
<laughs> Nie, niestety.
Co, Tomku, podsumujmy naszą wycieczkę zamkową. Czy są jakieś plany tutaj, wiesz o czymś, co my nie wiemy? <laughs> Co będzie dalej z tym zamkiem? Czy są jakieś plany rewitalizacji, czy...
No.
Zaczynasz badania archeologiczno-architektoniczne, tak? No przeważnie się to kończy czymś.
Mhm. Tak, i właśnie o to chodzi. Chodzi też o to, żeby wszyscy też zrozumieli, że badania <laughs> zazwyczaj nie są tylko i wyłącznie dla badań. Przynajmniej nie powinny być. Powinny także jakoś przysłużyć się społeczeństwu, powinien troszeczkę zmieniać ten nasz krajobraz kulturowy.
Podejrzewam, że jakiś wstęp jest do jakiejś większej inwestycji.
Cóż, mamy wielką nadzieję, że coś się zmieni po naszych badaniach. Obecnie konserwator zabytków, także i burmistrz koła mają, z tego co wiem, wielką chrapkę na to, aby podjąć rewitalizację obiektu. Nasze prace są wstępem do tej rewitalizacji. I jaki ona charakter przybierze, czas pokaże. Natomiast ta wyrwa, która obecnie znajduje się za mną, wyrwa w północnym murze obronnym zamku, ta ziejąca wyrwa po dawnej wieży mieszkalnej, dla mnie jest pewnym symbolem, symbolem takiego wyrwanego polskiego dziedzictwa właśnie.
Czyli po wieży mieszkalnej. No.
Kiedy jedziemy do Francji, do Niemiec, do Włoch, podziwiamy zamki, podziwiamy katedry romańskie, gotyckie, jest ich mnóstwo, prawda?
Zamki żyją cały czas
Co miasteczko w zasadzie mnóstwo atrakcji.
i w pełni użyteczne.
Niekiedy w pełni użyteczny, niekiedy mniej, ale chodzi o pewną ilość też, o wielość tego, jaka nas przytłacza, kiedy wyjeżdżamy poza granice Polski, choćby nawet do Czech.
Natomiast jakby takim wnioskiem, jaki może wyciągnąć przeciętny Kowalski, jest to, że no Polska była jakimś niesamowicie ubogim krajem, pozbawionym ciekawych realizacji, że w sumie tak naprawdę ci nasi królowie byli jakimiś takimi bardzo ubogimi kuzynami swoich krewnych z Europy. To przeświadczenie jest zupełnie fałszywe. Przynajmniej jeżeli mówimy o XIV-XV wieku, możemy i również o XVI wieku, nasi monarchowie niczym nie ustępowali monarchom ościennym, także i zachodnioeuropejskim.
Zamków było jednak.
W czasach Kazimierza Wielkiego mieliśmy do czynienia z akcją inwestycyjną, budowlaną, która nie ma analogii w całych dziejach Europy Średniowiecznej. Trudno znaleźć naprawdę coś podobnego. No może to, czego podjął się zakon krzyżacki, też zresztą na ziemiach polskich, <laughs> jest jakąś analogią. Ale po tych najważniejszych obiektach nie zostało nic. Nie mamy zamku w Sieradzu, w Poznaniu zamek odbudowano, ale może nie będziemy tego tematu rozwijać.
Zamek w Krzepicach to samo.
Nie ma zamku w Krzepicach, nie ma zamku w Nowym Korczynie, nie ma zamku w Żarnowcu, nie ma dawnego gotyckiego zamku w Niepołomicach. Wawel jest renesansowy, a po części to rekonstrukcja.
Siekiery.
No są różne, tak już pozostając przy zamkach królewskich, tak? Tych zamków w zasadzie nie ma, a przynajmniej nie ma tej ich strefy rezydencjonalnej, tych właśnie wież mieszkalnych, tych wielkich domów zamkowych. To wszystko zostało przez walec historii przejechane.
No ale to burzliwe, burzliwe losy naszej historii.
Burzliwe losy naszej historii, głód materiału budowlanego. Nie jesteśmy Francją, gdzie można pójść po skały, jakie się chce, <laughs> kawałek od domu, stąd na Dolnym Śląsku mam więcej zamków, no bo tam były skały.
No tak.
A tutaj na Niżu Polskim trzeba było materiał czasami pozyskiwać wtórnie, jak te kolskie ciosy, czasami trzeba było wydać duże pieniądze na wypał cegły, to naprawdę nie było tanie, no i wtedy budowano.
Był materiał, no. Pozyskiwać wtórnie.
Ale z tego, tak jak mówię, zachowało się naprawdę, naprawdę niewiele i tym bardziej teraz właśnie planując badania archeologiczne, architektoniczne, powinniśmy zawsze uwzględniać ten aspekt rewitalizacyjny. I mam wielką nadzieję, że już niedługo wieża mieszkalna w Kole zostanie podniesiona nieco wyżej. Jej mury zostaną uczytelnione.
Ale to, żeby właśnie uczytelnić zarys, tak?
Tak, jej mury zostaną uczytelnione, ponieważ kiedy rozpoczynaliśmy badania, jej nie było nieomalże widać, tak? Chcemy, żeby wyraźnie była zaznaczona w bryle zamku, bo jest to miejsce wyjątkowe w dziejach Polski. Bardzo istotna rezydencja, siedziba naszych królów Władysława Jagiełły, Kazimierza Jagiellończyka, jego żony Elżbiety Rakuszanki. Miejsce, które wznosiło się nad błoniami, gdzie obradował Sejm prowincji wielkopolskiej.
Zwróć uwagę, Witku, wieża mieszkalna, w której siedział król, dominując nad rzeszą rycerstwa, szlachty, możnowładców, którzy tutaj gdzieś właśnie gromadzili się dookoła. To samo potem zrobił Zygmunt Stary w Piotrkowie. Zbudował wieżę pod Piotrkowem, w której mieszkał na czas właśnie tamtejszych zjazdów.
No, obecnie w muzeum z naszym znajomym Jackiem Ziętkiem, <laughs> który jest pracownikiem cały czas tego muzeum.
Obecnie zresztą tak jest, <laughs> którego przy okazji pozdrawiamy. Natomiast wieża szczęśliwie bez ostatniej kondygnacji, potem odtworzonej, zachowała się naszych czasów, bo wieży piotrkowskiej. W Kole jej nie mamy, ale to są
Za mało materiałów, żeby to odbudować.
wyjątkowe świadectwa. Może nie powinniśmy w Kole kreować jakiejś nowej rzeczywistości. Na pewno nie tak jak w Poznaniu. Pójście zbyt daleko z odbudową czasami dekomponuje przestrzeń i zaburza pewną równowagę, ale nie możemy także składać hołdu, <laughs> powiedzmy, naszym <laughs> ruinom, a zwłaszcza tym, którzy doprowadzili do tych ruin.
Ale ruinom samym
Powinniśmy jednak mimo wszystko starać się odtwarzać w stopniu dopuszczalnym, co się da. Pokazywać to, odpowiednio opisywać. No i ludzie powinni wreszcie zacząć rozumieć, tak? Skąd pochodzą, co nas otacza, czym było Królestwo Polskie, czym jest to nasze dziedzictwo.
<laughs> i nasze dziedzictwo. No dobrze, to dziękujemy Państwu, że nas tutaj słuchaliście, oglądaliście. No niebawem jakiś nowy zamek odwiedzimy.
Mam nadzieję.
Ale jaki?
<laughs>
Zobaczymy.